Witam, ja jestem grzechugramy, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play G T A cztery. Znów troszkę ściszyłem, mam nadzieję, że już będzie dobrze mnie słychać. No i jedziemy dalej. Na razie nie widać es em es-a od Stevie'ego, więc pojedziemy zaliczyć drugi skok. A mianowicie jest on w tych okolicach,
Please proceed to highlighted route.
więc pojedziemy w ustalone miejsce
In one mile, turn right.
i poszukamy wyskoczni. Najpierw pokażę, jak wygląda, a potem zaprezentuję skok. Po dwóch nieudanych próbach będę robić cięcie i znajdę inny wózek. Chyba że się od razu uda, to będzie dobrze. No jedźże w końcu. Panie, nie zamulaj. No. Płacimy i jedziemy. Deszczyk nam tu pada, ale nie będziemy się tym za bardzo przejmować, bo przecież nie mamy otwartego dachu, bo to nie kabriolet, więc nie zmokniemy. No i już dojeżdżamy pomału do miejsca.
Turn right. Calculating route.
Gdzieś tu trzeba wjechać na tory.
In one hundred yards, turn left, then immediately left.
Są tory. I jedziemy po torach. W sumie chyba od razu spróbuję wykonać ten skok.
Please proceed to highlighted route.
No i tu trzeba się rozpędzić, ale nie za bardzo, żeby nie wylecieć. Ale chyba powinno być dobrze.
Please proceed to highlighted route.
Tak, wylądujemy ładnie. I zaliczony skok. Niestety wpadliśmy do wody. No ale tu blisko jest wyjście. Wyskoczymy sobie i idziemy po jakiś pojazd. Hmm. Którędy stąd się wychodzi? Spróbujemy tędy, a jak się nie wyjdzie, to popłyniemy.
Jest bramka. Jakiś mały zleksza bóg. No i już sprint się skończył. O, i ładne schodki. Niestety tu pojazdu żadnego nie widać. To podejdziemy troszkę i poszukamy jakiegoś. Może być Cavalcade. No i poszukamy kolejnego skoku. No i kolejny skok jest gdzieś tutaj. No i jedziemy w to miejsce. Jak po drodze znajdziemy coś ciekawszego, to zmienimy, a jak nie, to będziemy tym próbować. Nic innego nam nie pozostaje. Deszcz pada, ale to nic. Cavalcade powinien sobie poradzić z tym skokiem. Nie jest on zbytnio trudny. Wystarczy ładnie się rozpędzić i przeskoczyć dwa billboardy.
Do my thing with an eighty-nine swing. The dopeness, I write a guaranteed delight. Until the hip-hop maniac, the uptown brainiac in full effect, M C Lyte is back.
O, i tu jest właśnie ta skocznia. Więc jedziemy do końca drogi. Zawrócimy i wykonamy skok. Nie wyjdzie, to zmienimy pojazd. I jeszcze raz będziemy go wykonywać. Nie ma żadnego problemu. No to lecimy. Tylko nie skręcaj. Udało się. I lecimy dalej. I hopsasa. I zobaczymy, czy damy radę. Jak nie, to trzeba będzie załatwić coś szybszego. Ale powinno być dobrze, bo przelecieliśmy nad billboardami. Niewystarczająco. No nic. Trzeba znaleźć jakiś pojazd. Więc ja robię cięcie i szukam jakiegoś auta. Sportowego wózka nie znalazłem, ale tym powinno się udać. Jak nie, to znowu zrobię cięcie i poszukam innego. No więc lecimy. Jest skocznia.
You have arrived.
Może też przez to nie zaliczyłem, bo nie trafiłem w drogę. Zobaczymy, czy teraz się uda. Na drogę już trafiłem.
I zaliczony. Chyba jednak to o to chodziło, że trzeba trafić w drogę, a się nie udało za pierwszym razem. No dobra. Teraz poszukamy trzeciego skoku. Znaczy się czwartego. I ten skoczek jest w tych okolicach. To od razu się rozpędzimy, żeby zbędnie nie tracić czasu.
Please make a U-turn where safe. Please proceed to highlighted route. Calculating route.
Nie widać lepszego samochodu na razie, więc chyba tym będziemy na razie skakać.
In fifty yards, turn left. Calculate.
Już chyba trzeba by było skręcić.
Turn left. In one hundred yards, turn right.
Uda się czy nie uda? Zobaczymy. Chyba troszkę jednak za wolno. Oj, chyba, chyba za wolno. Trzeba było tu chyba wskoczyć. Nie, jednak zaliczony, więc jest dobrze. Szybkie cięcie. W kolejnym miejscu są dwa skoki, więc wykonamy dwa za jednym zamachem. Są one gdzieś tutaj. No to jedziemy.
Please make a U-turn where safe. In ten yards, turn left. In ten yards, turn left.
Nie ma ciekawych pojazdów do wykonywania skoków.
Please proceed to highlighted route.
Przez to patrzenie nie pojechałem w tą uliczkę co trzeba, ale ten też się jakoś dojedzie.
Calculating route. In one hundred yards, turn left. Please proceed to highlighted route.
Znowu nie tu pojechałem, ale sobie tu ładnie przytniemy.
Please make a U-turn where safe.
Drzewko musi być zaliczone, czemu by nie.
You have arrived.
No i tu jest właśnie jedna skocznia. Za szybko tu nie trzeba jechać, bo później trzeba wjechać na drugi daszek. Zaliczony. Oj, drugi nie wyszedł. Trochę za bardzo skręciłem. No już chyba stąd raczej nie pojedziemy.
A jednak da się wyjechać. I spróbujemy jeszcze raz. Z troszkę większą prędkością. Przydałoby się zmienić autko. O, Stevie. Po tych skokach pojedziemy do Stevie'ego. Żeby odcinek nie był monotonny, że same skoki, to jakieś urozmaicenie będzie. No to lecimy. Powinien most wystarczyć. I wykonamy ponownie. Oj, chyba za bardzo. No nic, na szczęście zaliczony. Jakoś tam się udało. No to czytamy es em esika od Stevie'ego. Teraz P M P sześćset The Exchange, aby go zakosić. No nic, lukniemy sobie, gdzie on dokładnie stoi. No i The Exchange jest koło Pirsusa. No i jedziemy w to miejsce, a skoki będziemy kontynuować później.
One hundred yards. Turn left.
Ewentualnie jeśli czas się skończy, to w następnym odcinku.
Turn right. In two hundred yards. Turn left. In four hundred yards. Turn right.
Przejeżdżamy obok kafejki i trzeba wjechać na autostradę.
In one hundred yards. Turn right. In eight hundred yards. Turn left.
No i mała stłuczka. Nie zmieściłem się w środeczku, No ale trudno, nie zawsze się przecież udaje. Uuu, przystanek. Niestety nie da się go rozwalić.
Please proceed to highlighted route.
Więc jedyne co rozwaliłem to auto.
Turn right.
No ale zaraz i tak będziemy zmieniać na P M P.
In one hundred yards, turn left.
Więc to nie ma najmniejszego problemu z tym.
Turn left.
Jest i P M P. No i teraz trzeba odwieźć autko. O, gołąb. No ale to będziemy w kolejnych odcinkach, więc nie będę go zabijać. Teraz zaznaczymy garaż
fifty yards, turn left.
i polecimy w wyznaczone miejsce tym fajnym autkiem.
In one hundred yards, turn left. In one mile, turn right.
Lekka ryska, mam nadzieję, że przez to mi kasiorki nie zabiorą. Uuu, troszkę mnie zarzuciło. No i wjechałem w słupek, to już bezpiecznie będzie przemalować. Widać wygniecenie, więc na pewno będzie się czepiać.
Please proceed to highlighted route.
Więc sobie przemalujemy.
Calculating route.
Kasy jest, a i tak więcej za to dostaniemy niż stracimy. Więc nie ma co się tam bać, tylko sobie od razu przemalujemy.
Please proceed to highlighted route.
Uuu, uuu, teraz to już na pewno muszę przemalować.
In four hundred yards, turn left.
Po tym zakręcie to nie ma. Nie ma żadnej
Please make a U-turn where safe.
mowy o tym, że dostaniemy idealnie dostarczony pojazd.
In two hundred yards, turn right.
Słuchawki mi spadały, musiałem je poprawić.
Please proceed to highlighted route.
Oj, Banshee jedzie.
Please make a U-turn where safe.
Szkoda, że nie mogę wziąć. Przydałby się na skoki. No ale nic. Najwyżej sobie zapożyczymy z domku.
Albo znajdziemy jakiś w miarę szybki pojazd,
Please proceed to highlighted route.
żeby dalej robić skoki,
In eight hundred yards, turn left.
bo jeszcze trochę ich zostało. Tu sobie boczkiem przejedziemy.
Turn right. Turn right. In two hundred yards, turn right.
Ktoś dzwoni, małe cienie. Na szczęście nic ważnego, więc mogę kontynuować nagrywanie. No to lecimy.
You have arrived.
Ładnie parkujemy i idealnie. I szukamy jakiegoś w miarę szybkiego wózka. A weźmiemy sobie P M P. Lubię nim jeździć.
You're getting carjacked.
I kolejny skok jest tutaj.
In one hundred yards, turn right.
Nie dokładnie, ale gdzieś w tych okolicach.
Please proceed to highlighted route.
Walniemy pod prąd, nie będziemy przecież naokoło lecieć.
Please make a U-turn where safe.
No i niestety trzeba będzie znów zapłacić.
In one mile, turn right.
No ale nic, cza to cza. No i płacimy za przejazd. I lecimy dalej. I na ręcznym.
I drifcik.
In one hundred yards, turn right.
I lecimy dalej. No i wyskocznia jest tutaj.
Arrive.
Trzeba się ładnie rozpędzić, żeby skoczyć. Bo trzeba tam przez murek przeskoczyć. No to dojedziemy do końca drogi. Zawrocik. No niestety zbytnio nie wyszedł. No ale już lecimy na skocznię. Mam nadzieję, że nic mi tu nie wyjedzie, bo już by było niewesoło. No i skaczemy. No i od razu zawrocik w powietrzu. I zaliczony. No i sprawdzamy, gdzie kolejny. Kolejny skok jest niedaleko, więc nawet nie opłaca się G P S-a włączać. No i chyba troszkę źle pojechałem. No ale nic. Już widać skocznię. Przydałoby się przestawić to kawalkade, bo blokuje podjazd. Zablokujemy drogę. No i niestety policjant nas przyłapał na przestawianiu auta. No i niestety blokada nie wyszła. I tak przejeżdżają. Ale na szczęście za duży rozpęd nie jest. I hopsamy. Uuu. Niestety nie wyszedł za dobrze. No to pojedziemy jeszcze raz. Wydaje mi się, że to przez to, że nie trafiłem w środek, tylko się właśnie odbiłem. I dlatego trzeba jeszcze raz to wykonać. Przy okazji może zgubimy policję. Będzie nam tylko przeszkadzać.
You should have moved.
I znowu trzeba przestawiać, ja nie mogę.
Ale teraz sobie już poradzimy z takim przestawieniem. No i zobaczymy, może teraz dobrze wyjdzie. No i niestety znowu policja goni. No i skok zaliczony. No ale już czas się zbliża ku końcowi.
What would you do if you weren't brainwashed into buying things on a constant basis?
dwadzieścia minutek już powinno gdzieś być.
Think about that while we do a commercial.
Więc pojadę zapisać i zakończymy dzisiejszy odcinek.
Come on, get out of the way.
U, policja jedzie. To zwolnimy.
Hello?
Hey!
Jason, I really miss you.
No i zgubiliśmy
Me too. You on my new Wiz wireless camera phone.
frajerów. Blisko był, mnie nie zauważył, więc jego strata.
What's that?
No i lecimy.
Connect. Live now. This is the moment. With Wiz Wireless, you can take pictures of yourself aroused and send it to friends.
Parę skoków zaliczonych.
Play with your ringtones. Take a pic of your boss changing at the gym.
Jak dobrze pójdzie, to niedługo znów coś nagram.
Avoid people and save time by tapping out text messages that take twenty times longer than if you'd called. It's the incredibly lonely, passive-aggressive future of Wiz Wireless.
Can you see my junk now? Good.
Wiz Wireless. Do the social vibe.
No i anihilator poleciał.
We will keep our asymmetrical hair, hair, androgynous ways right here.
Reklama. A my sobie lecimy. Niczego się nie boimy. I drifcik. Ciach po bandzie. I zawrót. I zaparkujemy. I zajdziemy zapisać. I na dzisiaj to koniec. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do następnego razu.